Dzisiaj naszym gościem jest Renata Wolan-Niemczyk, kandydatka na wójta gminy Nowa Ruda. Dzień dobry, witamy.
Dzień dobry, witam.
Reniu, powiedz nam, przegrałaś te wybory, nie dostałaś się do drugiej tury. Uważasz, że twój wynik to jest sukces?
Szanowni Państwo, Panie redaktorze, powiem tak, ja uważam, że mój wynik jest naprawdę sukcesem. Ja poszłam pod szyldem Platformy Obywatelskiej, więc liczyłam się z tym, że będzie ten wynik różny, natomiast uważam, że mój wynik był naprawdę genialny. Zaowocowała moja praca w terenie, zaowocowały moje rozmowy z mieszkańcami i widać, że jednak nasza gmina jest podzielona, jeśli chodzi o, jeśli chodzi o <clears throat> wizję naszej gminy i o to, jak ma ona wyglądać. tysiąc sto osób zagłosowało na mnie, za co bardzo serdecznie dziękuję Państwu. W związku z tym, Szanowni Państwo, że zagłosowaliście na mnie, celowaliście w dobrą zmianę. Ja przy tej okazji chciałam, przy okazji tych podziękowań chciałam Was serdecznie poprosić, abyście zagłosowali w drugiej turze na Pawła Szafrana, który ma podobny program do mojego, który też jest osobą, która chce współpracować z ludźmi, osobą, która widzi rozwój naszej gminy i bardzo serdecznie Was o to proszę.
Reniu, mówisz, że chcesz, żeby zagłosowali twoi wyborcy na Pawła Szafrana, ale odnieśmy się do tego, co jeszcze było przed drugą turą wyborów. W redakcji Gazety Noworudzkiej byłaś na wywiadzie. Chwilę wcześniej była Adriana Mierzejewska na wywiadzie. Przypadkowo się spotkałyście i to nie było miłe spotkanie, bo wywiad z Adrianą Mierzejewską się przeciągał. Ona tutaj po wywiadzie e, mówiła, e, e, żeby wstrzymać, żeby wyciąć fragment mówiący o, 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 o jej mężu, o, o tym, że na, jej, na jego budynku w Bielawie wieszaliśmy banery Michała Dworczyka. E, powiedz mi, czy to są normalne standardy, że dziennikarzowi e, mówi się po wywiadzie, a to masz wyciąć, to, to nie?
Ja powiem tak, no w mojej ocenie był to akt rozpaczy i bardzo mało profesjonalne zachowanie. Byłam tego świadkiem. W związku z czym byłam bardzo zdziwiona, że taka sytuacja ma miejsce. No ja nigdy nie odważyłabym się, tym bardziej, że jeśli deklarujemy się, że przychodzimy do jakiejkolwiek redakcji, zgadzamy się na wywiad, musimy ważyć słowa i zastanawiać się nad tym, aby te treści były czy poprawne, czy takie treści, które pójdą, że tak powiem, w świat.
No ta sytuacja była bardzo niefajna, ta sytuacja była wręcz dla mnie takim krzykiem, krzykiem rozpaczy, że, że coś może iść do publicznej wiadomości, natomiast obrażanie kontrkandydata, konkretnie Pawła Szafrana, było dla mnie bardzo nie na miejscu, tym bardziej, że jest to człowiek wysokiej kultury, jest to człowiek, który pracował przecież w urzędzie gminy i był dobrze odbierany i wszyscy o tym wiemy. Ja sama pracowałam w urzędzie gminy trzydzieści lat, nie jest to żadną tajemnicą i nigdy nie było żadnych, żadnych afer związanych z Pawłem Szafranem. Wiadomo też, dlaczego odszedł z tego miejsca pracy, nie jest to tajemnicą, więc no mówmy sobie, nie jest tajemnicą, że odszedł dlatego, że nie miał przestrzeni do współpracy, nie miał przestrzeni do pracy w tym miejscu.
Mówisz, nie jest tajemnicą, czyli?
Dlatego zwyczajnie odszedł i zmienił tą pracę, bo nie było współpracy. To są fakty i wiemy o tym doskonale.
Adrianna Mierzejewska, gdy rozmawialiśmy, mówi, e, pytam się o salę gimnastyczną w Ludwikowicach, mówi, no tam działał Paweł Szafran, to jego wina. Pytam się o miejscowy plan zagospodarowania przestrzennego w Łoszkowie, mówi, a pracował przy tym Paweł Szafran, to jego wina. Ty też tak uważasz?
Panie redaktorze, co ja mogę powiedzieć, czy ja tak uważam? Znając rzetelność, tak jak mówiłam we wcześniejszym wywiadzie, że dokumentacji nie widziałam, nie był to mój zakres pracy wcześniej, kiedy pracowałam w urzędzie, wiadomo, że zajmowałam się zupełnie czymś innym. Ale znając Pawła Szafrana jako człowieka, jako osobę odpowiedzialną, gdzie odbierany jest wśród, wśród włodarzy innych, innych miejscowości bardzo dobrze i pozytywnie, no to jest taka gra na to, żeby zwalić na kogoś winę. Ja nie rozumiem tego uderzania w Pawła Szafrana. Dla mnie to jest niepojęte, ponieważ to jest taka brudna kampania. Nie wiem, do czego ma to służyć. Ja się z tym nie godzę. Mi się to absolutnie nie podoba. Iście drogą, drogą taką właśnie uderzania w kontrkandydata, bez względu na to, czy coś jest prawdą, czy coś jest, czy coś jest fałszem. Jeżeli jest prawdą, udowodnijmy. Ja tej prawdy tutaj nie widzę. Nie widzę prawdy urzędu, nie widzę tutaj prawdy obecnej pani wójt. Mogę powiedzieć jasno i wyraźnie. Paweł Szafran jest osobą bardzo, bardzo rzetelną, to jest bardzo uczciwy człowiek, mąż, ojciec. Jestem, jestem zdziwiona, że można tak bić w człowieka, który, który absolutnie w żaden sposób sobie na to nie zasłużył.
E, doszły do nas informacje, że Adrianna Mierzejewska w niedzielę wyborczą była na kilku mszach świętych, to prawda?
Tak mieszkańcy przekazywali tak, takie informacje, że ponoć tak było, że prawdopodobnie w Świerkach, w Ludwikowicach, ale tak jak mówię, to są informacje, ja tego osobiście nie widziałam.
Czyli, że gdzie była na mszach?
No, no trzeba się modlić.
A też byłaś na kilku mszach świętych w niedzielę?
Nie, panie redaktorze, nie byłam na kilku mszach.
A uważasz, że To, co mówiła wójt Adrianna Mierzejewska u nas w redakcji, że przedstawiciel Strzegomia, burmistrz Suchyta jest przedstawicielem gminy Nowa Ruda w Radzie Nadzorczej Noworudzkich Wodociągów, to jest normalna rzecz, a, o, a z kolei wójt Mierzejewska jest przedstawicielką e, w Radzie Nadzorczej e, spółki komunalnej w Strzegomiu, to jest normalne?
Dla mnie to jest w ogóle jakiś absurd totalny. Nie rozumiem tych układanek. Dla mnie to są jakieś dziwne układanki. Ktoś za coś ma coś. I po prostu to widać. To widać, ee, no to widać gołym okiem. I tyle, co mogę powiedzieć. Nie wiem, o co chodzi. Nie wiem, trudna kampania. Nie wiem, do czego ma to służyć. Ja się z tym nie godzę. Mi się to absolutnie nie podoba. Iście drogą, drogą taką właśnie uderzania w kontrkandydata, bez względu na to, czy coś jest prawdą, czy coś jest, czy coś jest fałszem. Jeżeli jest prawdą, udowodnijmy. Ja tej prawdy tutaj nie widzę. Nie widzę prawdy urzędu, nie widzę tutaj prawdy obecnej pani wójt. Mogę powiedzieć jasno i wyraźnie. Paweł Szafran jest osobą bardzo, bardzo rzetelną, to jest bardzo uczciwy człowiek, mąż, ojciec. Jestem, jestem zdziwiona, że można tak bić w człowieka, który, który absolutnie w żaden sposób sobie na to nie zasłużył.
E, doszły do nas informacje, że Adrianna Mierzejewska w niedzielę wyborczą była na kilku mszach świętych, to prawda?
Tak mieszkańcy przekazywali tak, takie informacje, że ponoć tak było, że prawdopodobnie w Świerkach, w Ludwikowicach, ale tak jak mówię, to są informacje, ja tego osobiście nie widziałam.
Czyli, że gdzie była na mszach?
No, no trzeba się modlić.
A też byłaś na kilku mszach świętych w niedzielę?
Nie, panie redaktorze, nie byłam na kilku mszach.
A uważasz, że to, co mówiła wójt Adrianna Mierzejewska u nas w redakcji, e, że przedstawiciel Strzegomia, burmistrz Suchyta jest przedstawicielem gminy Nowa Ruda w Radzie Nadzorczej Noworudzkich Wodociągów, to jest normalna rzecz, a, o, a z kolei wójt Mierzejewska jest przedstawicielką e, w Radzie Nadzorczej e, spółki komunalnej w Strzegomiu, to jest normalne?
Dla mnie to jest w ogóle jakiś absurd totalny. Nie rozumiem tych układanek. Dla mnie to są jakieś dziwne układanki. Ktoś za coś ma coś. I po prostu to widać. To widać, ee, no to widać gołym okiem. I tyle, co mogę powiedzieć. Nie wiem, o co chodzi. Nie wiem, jakie są, e, jakie są e, konkretne.
No ale uważasz, że, że jakbyś była wójtem, to twoim przedstawicielem w Radzie Nadzorczej jednej z głównych, najważniejszych spółek gminnych, tak, w którym gmina Nowa Ruda ma udziały, czyli w Wodociągach Noworudzkich, zajmujących się chociażby taką inwestycją jak kanalizacja jugowa. To według Ciebie tym przedstawicielem powinien być mieszkaniec gminy Nowa Ruda czy mieszkaniec sąsiednich miejscowości?
No ale panie redaktorze, no przecież tu się absolutnie nasuwa jedna, jedna odpowiedź, jedna jedyna odpowiedź. Ja tego nie rozumiem, dlaczego człowiek z, ze świata, że tak nazwę w cudzysłowie, zasiada w tej spółce. A dlaczego nie ma tu osoby naszej lokalnej? Ja tego osobiście nie rozumiem. Nie wiem, w czym tkwi e, zagadka. Dla mnie to jest jakaś zagadka. O co chodzi? Nie wiem, ale widzimy to gołym okiem. Ja tego nie rozumiem. I wiele, wiele osób tego nie rozumie.
W wywiadzie zarówno z Tobą, z Pawłem Szafranem, jak i Adrianą Mierzejewską były poruszana też kwestia, e, kwestia ulicy Fabrycznej w Ludwikowicach Kłodzkich, obraz nędzy i rozpaczy, e, obraz w każdej chwili może dojść tam do tragedii, może e, zginąć tam dziecko czy osoba dorosła e, w ruinach e, tych obiektów przemysłowych.
Tak. Tak.
Mm, Czy uważasz, że władze Nowej Rudy, władze gminy Nowa Ruda w minionej kadencji zrobiły wszystko, żeby ten obszar zrewitalizować?
Ja uważam, że jeśli odnosimy się tutaj konkretnie do ulicy Fabrycznej w Ludwikowicach, ja uważam, że tam nie, nie zostało zrobione nic absolutnie i doskonale o tym wiemy. I mieszkańcy głośno krzyczą. Kiedy pojawiłam się kilka razy na tej ulicy, zresztą ja bardzo dobrze znam przecież ulicę Fabryczną, bo mieszkam w Ludwikowicach całe swoje życie. Kiedy pojawiłam się tam raz, drugi, trzeci i, i niejednokrotnie wcześniej, kiedy rozmawiałam z tymi ludźmi i mówiłam, że absolutnie trzeba się zająć tym problemem i to jest, i to jest kwestia do załatwienia na już, na teraz. Wiem, że też Paweł Szafran rozmawiał z, z mieszkańcami o strategicznych kwestiach najważniejszych na tej ulicy. To takie trochę dla mnie, może nawet nie trochę, to jest żenujące, że po naszych, po naszych wizytach na tej ulicy przed dzień wyborów, czy dwa dni przed wyborami pojawiły się na boisku bramki do piłki nożnej dla dzieci, że mogą grać w tą piłkę, kopać sobie i, i, i do tej bramki strzelać. No fajnie, że się pojawiły te bramki, fajnie, że była jakakolwiek reakcja po naszych iluś tam spotkaniach z mieszkańcami, bo to jest strategiczna ulica, tak jak pan redaktor powiedział, nędzy i rozpaczy. Tylko szkoda, że teraz. Szkoda, że teraz są jakieś takie nerwowe ruchy i, i widzimy te dwie bramki dla dzieci. Fajnie, niech dzieci kopią tą piłkę, ale to nie o, to nie o to chodzi. Bo te bramki powinny stać już od lat i powinny się zmieniać, kiedy się jedne zniszczą, powinny stawać następne. To jest, to jest taka podstawa podstaw funkcjonowania dzieci na podwórku. Natomiast tu chodzi zupełnie o coś innego. I wiemy doskonale, że przez ostatnie lata temat na Fabrycznej nie został w żaden sposób ruszony.
Jest plan. Ja rozmawiałam z Pawłem Szafranem o tym, zresztą w, w kampanii też poruszaliśmy między innymi temat tej fabrycznej. Jest to absolutnie ulica strategiczna. Paweł ma bardzo dobry pomysł na rewitalizację tego miejsca. Wiem, że mu się to uda, bo jest osobą przedsiębiorczą i, i te wszystkie, tą, tą całą wiedzę i doświadczenie, które posiada, on też kontynuował w miejscu, w którym pracował, kiedy został zmuszony do zmiany pracy. Więc wiem, że to się zadzieje. Ja jestem tego pewna.
Adrianna Mierzejewska mówi, ulica Fabryczna w większości to tereny powiatu, tereny prywatne, nie moje, więc ja nie mam z tym nic wspólnego. Też tak uważasz?
To znaczy, ja się wypowiadałam w pierwszym wywiadzie. No ja tak nie uważam. Wiadomo, że ja mam zupełnie inne podejście. Ja jestem zupełnie charakterologicznie inaczej, że tak powiem, skonstruowana. Więc te sprawy, no to jest kwestia tej współpracy, o której mówiłam. No Paweł będzie współpracował, bo też bardzo dobrze mu się współpracowało przecież też z powiatem, przenosząc swoją wiedzę, czy doświadczenie, czy przede wszystkim tą współpracę na, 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 na poziomie swojej pracy zawodowej, gdzie od tego samorządu nigdy się nie oderwał, więc to doświadczenie jest ogromne, skorzystajmy z tego doświadczenia. I uważam, że, i uważam, że tutaj no, absolutnie, absolutnie zagłosujmy na, zagłosujmy na Pawła Szafrana.